Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj nagroda za FUT Champions, paczka z Summer Starsem, którą otworzy PLKD między innymi, więc naprawdę będzie się działo. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, jak te osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to gorąco zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku subskrybuj. No to startujemy. Ok, moi drodzy, a my przechodzimy już do nagród na Rayo, natomiast paczki zostawiamy sobie, ale piki będziemy otwierać i zaczynamy od pierwszego pika 8-9+. Tak, no to drugi. Ok. Z Di Marią już można robić jakieś oro. Zawodnik 5 gwiazdek sztuczek, wiadomo, że ta słabsza noga, na to trzeba uważać, ale okej. No i teraz będziemy mogli sobie zrobić te piki toc albo pik, coś takiego tam jest na tym evencie, tak mi się wydaje. Dobra, moi drodzy, toc lub PTG do wyboru po raz pierwszy. Dopiero teraz to robimy, ale może coś ciekawego odda, jak tak późno. No to sprawdźmy. O, Baben, Paweł Pogba! Paweł Pogba! Oj, oj, oj! Nice, tylko pytanie. Jak ja tego Pogbę wsadzę do składu? Kurczaczek, to jest problem, ale na razie się tym nie przejmuję. Nice! Oj, oj, oj. Elegancko. Paweł Pogba około miliona coinsów, no nieźle. Karta z cyklu top. Jeszcze zrobiłem zaraz drugie to PTG, bo jeszcze tego nie robiłem. Natomiast zobaczmy mój skład. No i macie jakieś pomysły, żeby tu wsadzić Pogbę? Paradoksalnie dałoby radę jakoś tutaj to wszystko połączyć z tym Pogbą, ale... Ha. Trzeba było zrezygnować z De Jonga, Messi traci zgranie, bo wiadomo, tutaj pod Shawa by mógł mieć zielonego linka, Cancelo... No, ciężka misja. Dobra, no to po tym potężnym trafie Pawła Pogby czas na jakiegoś Brazylijczyka w tym piku, bo tutaj są Brazylijczycy. Przepalamy też Brazylijczyków po to, żeby tutaj właśnie ten... No chyba Firmino najlepiej jakby wypadł. No ale sprawdźmy, czy to się stanie. Uwaga! A może Neymar? O nie, o nie, trzech, o Jezus Maria. O, napisali Brazylia, dali trzech z Argentyny. Jezus Maria, no dobra, no ale co ja będę narzekał? No w tym poprzednim oddało Pawła Pogbę, tak więc... No i zobaczmy. 2 razy 88 plus i tu mamy Thomas Müller, no okej.
94 overa, not bad. Staty ciekawe Tomka, natomiast co będzie w drugim? O Jezu. O, Marcao. Z cyklu nie oddało. No dobra. Okej, no to lecimy z kolejnym pikiem, tym razem na Akademii. No na Akademii widzieliście, że tak średnio nam dawało. Natomiast tutaj może będzie jakieś boom. I Bobby Harry Kane, okej. No spoko, no może być. Do zaakceptowania w każdym razie. Potężny Harry Kane na ostatnią minutę, na aferę, wrzutka i będzie brameczka, niczym z Niemcami na 2-0. Potężny Harry Kane. Jeszcze walkoutu nie było. Ciekawostka. Na razie Gulasz 8-5 najlepszy zawodnik, nie? O! Oj, oj, oj! Potężny, przepotężny Spinazzola. Okej, moi drodzy, a my już jesteśmy na Rayo. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj trafimy. Wybieramy paczki niewymienne za Division Rivals. No i zaraz zobaczymy też, co poleci, plus paczki za FUT Champions. Tak. Za Division Rivals w sumie nic nie było, nie ma co pokazywać. Tutaj graliśmy na Xboxie do 17.6. No i zobaczmy. Dwa piczki za G2, jest gwarancja tego lepszego pika. Ale czy będzie boom? Czy odda? Ajajajajaj. No powiem tak. Grimaldo pod Hiszpanów na FUT Champions byłby ok. No ale nie, na co mi on? Niech jest Bailey. Dobra. No i w drugim piku może będzie lepiej. Jest Carrasco, jest Ederson. Jesus, no kurczę, ale tych Hiszpanów by wydało. Dobra, bierzemy pod overall. Edersona, no okej. No dobra, może być. A póki co, pierwsza paka za 50k. Jest walkout, jest FOF na Rayo z nagród. Jest to Paragwaj 9-1 LP, tak, znamy go. Okej, no dobra. Może być i Romero. Ile taki Romero teraz warty? 40 koła, no zawsze coś. Dobra. No i przechodzimy do nagród za FUT Champions. Tutaj do G1 graliśmy. Trzy platformy w ten weekend to była masakra. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Pierwszy piczek leci Angel Di Maria. 95 overa. No to się przyda. To się przyda na pewno. A w drugim? No De Paul, bo ja i tak tymi Hiszpanami nie będę grał. Więc 9593, Argentyna, połączenia jako tako. No i przed nami jeszcze dwie paczki za 100 tysięcy.
Jest walkout. Bez ikony, ale Mohamed Salah jak najbardziej okej. Oki, nice. Liverpool, Mohamed Salah. No dobra. Może być, no dobra. No to druga paka za 100k. I drugi walkout. Ciekawe. No tutaj już Hiszpania bramkarz, czyli David De Gea. No ten Unai Simon chyba nie był najlepszy pomysł. No a forma De Gea też jest jaka jest. No i spoko. 8, 6, 8, 5, 8, 3, 8, 3. No. Moi drodzy, PLKD.
Ja? O kurde, no nie, no jak ja otwieram, to na pewno trafię coś dobrego, co nie?
Otwieram. No pierwsza paczka, moi drodzy, z tym fofem chyba, tak to się nazywa?
O tak, no Summer Stars, tak, letnie gwiazdy tu mamy napisane nawet, bo te fofy to były te pierwsze upgrade'owane.
Tak jest.
No dobra, czekaj, Rayo Academy, zobaczmy, jak tu Akademia wygląda, lepsze wyniki niż... O, ten to chyba do wymiany, co nie, tak?
No, ale powiem ci, że on robi różnicę. Ja gram nim w ogóle na SP już tylko.
Ale masz staty.
Na środku pomocy. On gra większość czasu.
Zaraz będzie miał więcej asyst niż bramek właściwie. Nie no, solidna ekipa, szanuję.
Tak jest. Najlepszy jest Nani z tego zespołu. Niesamowita karta. Oj, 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 oj.
No, to prawda. I akurat Nani połączy ci się z Cristiano Ronaldo.
O. Uuu, faktycznie. Byłoby super, Damian.
Nie ma sprawy, Oskar, dla ciebie zrobię wszystko.
Dobra, to...
Prócz tego, o co mnie prosiłeś 5 minut temu.
<laughs>
Otwieramy.
Nie no, musi dać. Na pewno nie chcemy Paragwaju.
A zamknij oczy, no dawaj, zamknij.
Nie, już nie zamykam.
Nie no, dobra. Tylko nie Paragwaj.
Nie! Nie. O Boże, myślałem, że Paragwaj na początku to jest Chorwacja.
Modric! Nice! On 600 tysięcy kosztuje.
Nice! Tak, elegancko.
Mega karta, wszystko 90 plus.
Uuu, la la.
Dasz radę go jakoś? Tam do drużyny wcisnąć?
No mam Karima Benzemę Totsa na ławce.
Kozacki. No to możesz ich ze sobą połączyć na ławce. <laughs>
<laughs> Zamiast Eto'o.
No właściwie może być lepszym środkowym pomocnikiem niż Eto.
Zobacz wartość jeszcze faktycznie, czy on tyle kosztuje.
Tutaj nawet za 1 300 000 go wystawiają.
O, nice, czyli...
Ale takie 500.
No około 600, no około 600.
No. Mega, mega, mega. Nie ma sprawy. Widzisz, pierwsza paczka i taki traf od razu.
Tak. Dzięki, Damian.
Co? Kurde, no nikogo nie masz z La Liga, ale no to...
No w sensie zobacz, no Karim Benzema, Eto'o, wtedy Modric wchodzi i Kylian nie ma zgrania, no nie wiem, albo Orsic i Orsicia.
A coś wykminisz. Drugi Modric.
Tak.
No proszę.
<laughs> I trochę nawet nim pograłem, spoko był.
No też z nim gram, fajne, fajne.
No ewentualnie mogę dać Orsicia na lewy atak. Na Enkę dać wtedy Modricia. Za Ołara dać Benzemę.
Pa, ja ci pokażę.
Ja, dobra, jednak nie pokażę.
No można kombinować na pewno.
Do usług. Nie ma sprawy.
Dziękuję, Damianie.
No to elegancko. Dobra, wszystko mamy?
Tak.
No to gituwa.
Dziękuję, Damian.
Nie ma sprawy.
Ojej. No i teraz Mistrzostwa FUT, nagrody za Elitę 3.
Jeszcze jakieś
No i co na tym etapie gry w lipcu może polecieć? I za piki, i z paki z trzema tocami. Na początek pierwszy pik to będzie Marquinhos. Ok, wybieramy zatem Marquinhosa. W drugim piku jest Muriel, ok. No ale to są średnie piki, no tutaj musi oddać w tym trzecim chyba. Jest Lautaro Martinez, oj, oj, oj. Ale tutaj byłyby też fajne wybory, bo Ivan Bissaka i Shaw. Więc ten ostatni wybór zdecydowanie najlepszy. A w paczuszkach paka za stoka. I do tego paka z trzema tocami. I zaczynamy od walkoutu z Italii. SP. Paris Saint-Germain. Verratti, Verratti, Verratti. Świetne występy Włocha. Przyczyniły, o jeszcze Berardi, przyczyniły się do awansu Włochów tak daleko. No i teraz paczka z trzema tocami 91+. No i pytanie, jaki kraj? Francja. Anglia to chyba będzie Harry Kane. Nie, Vardy, okej. Jamie Vardy. Wolałbym, żeby był Kane. Zawsze większe prawdopodobieństwo na lepsze karty potem. A oprócz Vardy'ego mamy Hummelsa, Marquinhosa. No dobra. Marquinhos cały czas trzyma cenę. 230 tysięcy, no ale staty kosmos. Hummels ponad 100. Jakieś 350 tysięcy mamy. No i Vardy. Ponad pół miliona. No ponad pół miliona spokojnie zarobione. No dobra. To leci trzech rzadkich 87+. Z tej paki często FOF leciał. I znowu leci FOF. Z Hiszpanii SO to będzie Laporte. Nice. Okej. Laporte naprawdę spoczko karta. Statystyki Kosmos. I jeszcze Christensen. Oj, oj, oj. Nice. 9593 i Fabinho 87. Okej.